Ukraina może toczyć wojnę obronną dzięki wsparciu państw Zachodu na czele ze Stanami Zjednoczonymi. Ta prosta obserwacja ma potężne konsekwencje dla oceny przyszłości konfliktu formatującego architekturę bezpieczeństwa oraz przestrzeń polityczną Europy Środkowo-Wschodniej. Dziś o niezwykle ważnych do odnotowania symptomach zachodniej fatygi wojną na Ukrainie. Serdecznie zapraszam. Partnerem kanału jest firma XTB, która w swojej ofercie ma nowe narzędzie – plany inwestycyjne, opracowane tak, aby pasywne inwestowanie w fundusze ETF było łatwiejsze i bardziej dostępne. Jeśli jesteście zainteresowani ofertą XTB, link znajdziecie w opisie filmu. Odnośnie skali i oceny zachodniego zaangażowania na Ukrainie, ja w swoich programach zawsze staram się podkreślić czy zwrócić Waszą uwagę na to, że fakt, że takie wsparcie w ogóle jest, nie jest niczym oczywistym. Zarówno z tego szerokiego, historycznego, dziejowego punktu widzenia, jak i biorąc pod uwagę ostatnie lata przed inwazją i stosunek Zachodu do Federacji Rosyjskiej i do Ukrainy, fakt, że Ukraina w wojnie obronnej przeciwko Federacji Rosyjskiej uzyskała wsparcie liczone już nie w dziesiątkach, ale łącznie w setkach miliardów dolarów, to jest bardzo korzystna z punktu widzenia Ukrainy i z punktu widzenia wszystkich tych, którzy widzą w Rosji zagrożenie, ale jednak mimo wszystko anomalia. Bardzo często, czy też zazwyczaj ciężar powstrzymywania rosyjskiego imperializmu spadał wyłącznie na narody zamieszkujące Europę Środkowo-Wschodnią, które płaciły cenę krwi bądź własnej wolności. Oczywiście wsparcie Zachodu dla Ukrainy miało cały szereg absolutnie racjonalnych podstaw, wiele o tym mówiliśmy. Ale kiedy pojawiają się jakieś symptomy, że polityka Zachodu względem Ukrainy może się zmienić, to musimy zabrać to pod uwagę, ponieważ to może mieć absolutnie kluczowe znaczenie dla przyszłości naszego regionu, Europy. Tak jak na początku wojny decyzje polityków w dużej mierze wynikały z nastawienia zachodniej opinii publicznej, były następstwem bardzo skutecznej polityki informacyjnej Kijowa, jak i działań oddolnych, tak i dziś, szukając przyczyn spadku woli do wspierania Ukrainy, warto zacząć od nastawienia opinii publicznej. Według badań prowadzonych przez Gallup w ostatnich miesiącach w Stanach Zjednoczonych przekroczona została bardzo istotna bariera. W marcu tego roku po raz pierwszy większy odsetek badanych twierdził, że wsparcie Ameryki dla Ukrainy jest zbyt duże, niż że jest zbyt małe. A we wrześniu o tym, że Stany zbyt mocno wspierają Kijów, przekonany był już większy odsetek badanych niż takich, którzy sądzili, że jest ono na odpowiednim poziomie. W ciągu mniej więcej roku najpopularniejsza odpowiedź w tego typu badaniu zmieniła się z takiej, że Stany Zjednoczone wspierają Ukrainę zbyt mało, na taką, że Stany Zjednoczone wspierają Ukrainę zbyt mocno. To jest skala zmian, które zaszły właśnie w ciągu roku, a zbliżają się wybory. Oczywiście, jak doskonale wiecie, występuje tu bardzo istotna różnica zdań między partiami. To republikanie są dziś partią, której wyborcy zdecydowanie częściej mówią o tym, że wsparcie dla Ukrainy jest zbyt duże.
Ta różnica jest naprawdę kolosalna i dobrze tłumaczy zachowanie większości republikańskiej w Kongresie. Zresztą o tym, że tak może wyglądać przyszłość amerykańskiego nastawienia, mówiłem tutaj już wiele miesięcy temu. Wszystko, co staje się przedmiotem kampanii wyborczej, wtłaczane jest na tory polaryzacji, co w połączeniu z rosnącym w siłę w Partii Republikańskiej skrzydłem America First prowadzi do drastycznego z punktu widzenia najnowszej historii Stanów Zjednoczonych skrętu amerykańskich konserwatystów, jeśli chodzi o ich podejście do spraw międzynarodowych. Gdyby ktoś kilkanaście lat temu powiedział, że to demokraci będą partią bardziej skłonną do wydawania środków na cele zewnętrzne, na walkę z Federacją Rosyjską niż wówczas, te kilkanaście lat temu, neokonserwatywni republikanie o jastrzębim spojrzeniu na świat, no to brzmiałoby to średnio wiarygodnie, co najmniej, czy co najwyżej średnio wiarygodnie. A właśnie tak dziś kształtuje się sytuacja na amerykańskiej scenie politycznej i w amerykańskim społeczeństwie, ale w tymże amerykańskim społeczeństwie już generalnie, ogólnie zaczyna przeważać opinia, że Stany Zjednoczone wspierają Ukrainę zbyt mocno. I to będzie miało z pewnością wpływ na kształt kampanii wyborczej i będzie miało wpływ również na postawę amerykańskiego państwa. I to też pozwala lepiej zrozumieć działanie administracji prezydenta Bidena, czyli próbę stworzenia tego wielkiego pakietu i łączenie Ukrainy z Izraelem. To była próba jechania na tej nowej emocji społecznej, przepchnięcie rzutem na taśmę tych kilkudziesięciu, kolejnych kilkudziesięciu miliardów dolarów na wsparcie dla Ukrainy za pomocą tej nowej emocji społecznej, którą wzbudził atak Hamasu na Izrael. Bo im bliżej wyborów, tym ciężej może być przepchnąć taki pakiet przez kongres, w którym większość mają republikanie, a bez zgody kongresu prędzej czy później ręce administracji prezydenta będą związane. Ukraińcy zdają się dostrzegać zagrożenie, dlatego kluczowy współpracownik prezydenta Zełenskiego pojawił się ostatnio na przykład w Fox News, czyli w stacji jednoznacznie konserwatywnej, by próbować zmieniać nastawienie republikanów, ale to jest wynikiem znacznie głębszych procesów zmiany bazy wyborczej Partii Republikańskiej. Sytuacja w Stanach jest dziś naprawdę bardzo nietypowa. Władza nad finansami leży w rękach Kongresu, a Izba Reprezentantów znajduje się pod kontrolą republikanów, ale w zasadzie tylko teoretycznie. Ten rozłam, o którym mówiliśmy w czasie kryzysu związanego z dymisją i problemami z powołaniem kolejnego spikera Izby, cały czas trwa. Nowe prowizorium budżetowe, które pozwoliło uniknąć rządowego shutdownu, zostało uchwalone w Izbie Reprezentantów przez sojusz części Partii Republikańskiej z demokratami. Na graficznym podsumowaniu z The New York Times dobrze widać, jak podzielona jest Partia Republikańska. W takiej sytuacji naprawdę trudno przewidzieć, jak będzie działał Kongres w kolejnych miesiącach. No to może kluczowe wsparcie dla Ukrainy zacznie w większej mierze płynąć z Europy. Tu też nie ma dla Ukrainy wyjątkowo dobrych wieści.
Do samej politycznej woli przejdziemy za chwilę, ale Europa ma problem znacznie głębszy. Zdaje się nie mieć zdolności do wspierania Ukrainy w odpowiednim zakresie. Politico informuje o trwającym w Unii Europejskiej szukaniu winnych tego, że ogłaszany z pompą plan zaopatrzenia Ukrainy w milion pocisków artyleryjskich nie powiedzie się. Czy to przez zbyt ambitny plan, czy też przez złą jego realizację, nie zmieni to faktu, że brak wypełnienia własnych założeń nie buduje europejskiej wiarygodności. Unia Europejska odgrywa we wspieraniu Ukrainy ważną, ale jednak drugoplanową rolę. Europejskie pieniądze pochodzące z emisji unijnych obligacji, o czym warto pamiętać, to niezbędna pomoc makroekonomiczna, ale jeśli chodzi o środki umożliwiające prowadzenie działań wojennych, Stany Zjednoczone pozostają absolutnie niezbędne. To jest dla Europy bardzo cenna lekcja, taka, którą musimy jak najszybciej odrobić. Tutaj naprawdę nie ma żadnej przestrzeni na zwłokę. Mówię oczywiście o możliwościach europejskiego przemysłu zbrojeniowego. Unia Europejska wdrożyła już szereg działań, które mają zaradzić temu kryzysowi. Tak naprawdę przeznaczyła środki na to, by zaradzić temu kryzysowi, no ale jak widać, te pieniądze nie są w stanie zadziałać z miejsca. Te łańcuchy dostaw, te nowe możliwości trzeba dopiero zbudować i naprawdę musimy zrobić to szybko. By może unaocznić skalę problemu, Polska Grupa Zbrojeniowa jest w stanie wyprodukować od 30 do 40 tysięcy sztuk artyleryjskiej amunicji rocznie. Bywają dni, kiedy na Ukrainie zużywa się 5 tysięcy sztuk takiej amunicji. To jest różnica między możliwościami na przykład polskiego przemysłu zbrojeniowego, a skalą wojny, która rozgrywa się cały czas za naszą wschodnią granicą. Zatem europejskie zapowiedzi wzmocnienia przemysłu zbrojeniowego, planowane, a nawet już wdrażane inwestycje mogą przynieść pozytywne rezultaty, ale wyłącznie w dłuższym terminie. To wszystko nie stanie się z dnia na dzień i fiasko programu miliona sztuk amunicji dla Ukrainy dobrze to pokazuje. Amerykanie pozostają niezbędni. Tymczasem europejska wola polityczna do dalszego wspierania Ukrainy w dotychczasowym zakresie również zdaje się nieco chwiać. Teraz jednak może ważna uwaga, o co mi w ogóle chodzi w tym materiale, który może się wydawać mocno jednostronny, ale słusznie, bo on właśnie taki ma być. To znaczy, by pokazać kompletny obraz sytuacji, trzeba by powiedzieć o tym, że druga strona też zużywa swoje zasoby i po stronie rosyjskiej też oczywiście występuje fatyga wojenna. Warto powiedzieć również o tym, że z zachodu płyną również sygnały odwrotne niż te, na które dzisiaj chciałem zwrócić Waszą uwagę. Czyli na przykład Unia Europejska mówi o dalszym makrofinansowym wspieraniu Ukrainy na wiele lat do przodu. Zarówno administracja prezydenta USA, jak i wiele państw europejskich mówi o konieczności dalszego wspierania Ukrainy itd., itd. Nie chodzi mi w tym filmie o to, by wytworzyć wrażenie, że oto nagle wszyscy z dnia na dzień odwrócą się od Ukrainy. W tym materiale chodzi mi o to, by nie odwracać oczu od szeregu procesów politycznych, które mogą mieć wpływ na stosunek Zachodu do Ukrainy w przyszłości.
W tym sensie materiał może wydawać się być jednostronny, ponieważ nie chodzi mi w nim o to, by kompleksowo zarysować cały obraz, ale by wskazać konkretnie na kilka jak najbardziej realnych problemów. Takim problemem jest sytuacja na amerykańskiej scenie politycznej, która w połączeniu z wagą amerykańskiego wsparcia oraz z nadchodzącymi wyborami jest mieszanką nieco wybuchową. Drugim problemem jest brak europejskich możliwości do tego, by wejść w amerykańskie buty, jeśli chodzi o rolę, jaką Amerykanie pełnią wobec wojny na Ukrainie. I wreszcie problem trzeci to jest ogólna fatyga, zmęczenie opinii publicznej, jak również świata politycznego wojną na Ukrainie w obliczu coraz to liczniejszych kryzysów i problemów, które dotykają wiele europejskich czy zachodnich państw. Pod koniec października opublikowana została rozmowa rosyjskich pranksterów z premier Włoch Giorgią Meloni. Rosjanie podszyli się pod przedstawiciela Unii Afrykańskiej. Usłyszeli m.in., że, i tutaj cytat, widzę duże zmęczenie, muszę przyznać, że ze wszystkich stron. Jesteśmy blisko momentu, w którym wszyscy zrozumieją, że potrzebujemy drogi wyjścia. Meloni mówiła oczywiście o wojnie na Ukrainie. Antyukraińskie hasła towarzyszyły w kampanii wyborczej zwycięskiej partii na Słowacji. W Hiszpanii trwa kryzys rządowy, dla Włochów istotniejsza jest migracja, uwaga Francji czy Niemiec skupia się na Bliskim Wschodzie, a i w Polsce, położonej przecież tak blisko działań wojennych, wiadomości z Ukrainy stały się częścią codzienności. Coraz rzadziej szokują. Ukraińcy oczywiście to widzą. W wywiadzie dla magazynu Time prezydent Zełenski stwierdził: najbardziej przerażające jest to, że część świata przyzwyczaiła się do wojny na Ukrainie. Zmęczenie wojną płynie jak fala. Widać to w Stanach Zjednoczonych, w Europie i widzimy, że gdy tylko zaczną się trochę męczyć, staje się to dla nich jak serial. Nie mogę oglądać tej powtórki 10. raz. I oczywiście z perspektywy państwa, które zostało najechane, z perspektywy ukraińskiego społeczeństwa, które ponosi ogromną cenę za obronę niepodległości własnego państwa, z tej perspektywy to zachodnie zmęczenie, zachodnia fatyga jest czymś zupełnie niedorzecznym. No, tyle tylko, że zachodnie społeczeństwa i zachodnie państwa nie są w tej samej sytuacji, co ukraińskie społeczeństwo i ukraińskie państwo. I to wszystko nie zmienia faktu, że Ukraina utrzymuje się w tej wojnie dzięki wsparciu z zewnątrz. Zatem tego typu sygnały jak najbardziej trzeba brać poważnie, nie można ich bagatelizować, bo one w połączeniu z całkowitym rozminięciem się deklarowanych przez samych Ukraińców celów i realnych rezultatów ukraińskiej kontrofensywy, o czym mówią otwarcie ukraińscy wojskowi najwyższego szczebla, no to prowadzi do takiej mieszanki, która będzie wzmacniać głosy, które będą mówiły, że czas na jakieś rozmowy pokojowe, czas na jakieś przynajmniej zawieszenie broni. I takie zawieszenie broni byłoby z wielkim prawdopodobieństwem wyłącznie przerwą, wyłącznie przystankiem, bo żadna ze stron tego konfliktu nie mogłaby się pogodzić z takim rezultatem. On nie odpowiadałby absolutnie nikomu tutaj w regionie. Ale jeśli tak miałaby zakończyć się wojna, czy ten etap wojny, to być może prawdziwych zwycięzców tej wojny nie należałoby szukać ani w Kijowie, ani w Moskwie, ani nawet nigdzie w promieniu tysięcy kilometrów od działań zbrojnych.
Prezydent Stanów Zjednoczonych i przewodniczący Xi Jinping spotykają się dzisiaj w San Francisco, więc może zwycięzców tej wojny, czy takiego rezultatu można szukać w Kalifornii. Ale do tego, by doszło do takiego rozwiązania, dziś jest jeszcze bardzo daleko. Póki co mówię o symptomach, które mogą doprowadzić do takiego procesu, ale dzisiaj jeszcze wcale nie muszą. Tylko z polskiej perspektywy to jest sprawa tak ważna, że my musimy zwracać uwagę już na jakiekolwiek symptomy. I już dziś musimy zastanawiać się, co my mamy do powiedzenia na ten temat, to znaczy w jaki sposób możemy współkształtować ten ewentualny dzisiaj jeszcze proces. Jakie stanowisko chcemy zająć, na jakim forum i w jaki sposób, by to stanowisko mogło być skutecznie słyszane i by mogło mieć jakikolwiek wpływ na rzeczywistość. W jaki sposób możemy współkształtować przyszłość naszego regionu Europy, jeśli taki proces miałby nastąpić. Bo reakcja na wojnę była w wielkiej mierze instynktowna, automatyczna, to znaczy polskie społeczeństwo i polskie państwo zareagowało w sposób instynktowny. Teraz, by mieć wpływ na dalszy bieg wydarzeń, trzeba już bardziej przemyślanego pomysłu politycznego i to będzie naprawdę trudne, bo karty, jakie dzisiaj mamy w rękach, nie są tak mocne jak te, które mieliśmy w rękach rok czy półtorej roku temu. I trzeba zdać sobie z tego sprawę i zaplanować polską politykę, gdyby miało dojść do jakichkolwiek rokowań, w jaki sposób sprawić, by głos Polski, by interesy Polski zostały w tym procesie zabezpieczone. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Oczywiście jak zawsze dziękuję tym, którzy wspierają rozwój kanału Polityka Zagraniczna za pośrednictwem portalu Patronite. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.